Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym troszkę odpocząć na chwilkę od yerba mate, chociaż jeden dzień, i ocenię dla Was gruzińską herbatę pod nazwą Avto. Zanim jednak zacznę, to widzicie, to jest dużo sprzętów, tak? Jest i gaiwan, jest i podwójny czajniczek turecki, prawda? Ponieważ ja tą herbatę będę parzył na dwa sposoby. A dlaczego? No to dowiecie się nieco później. Najpierw zaleję tą herbatę małą ilością gorącej wody, po to, żeby wydobyć jej zapach. A zatem bierzemy ten piękny gruziński czajniczek, prawda, malowany przez piękne czarnowłose gruzińskie niewiasty. Mała ilość wody. I za chwilę Wam powiem, jaki jest zapach tej herbaty. Przede wszystkim zapach jest, można powiedzieć, zniewalający. Ten zapach przypomina na myśl przede wszystkim kwiaty i miód, a także nieco dymności. To jest tak, jakbyśmy, powiedzmy, weszli sobie do, dajmy na to, jakiegoś, jakiejś chatki, prawda? Gdzie mamy yy, właśnie podany w środku piernik miodowy, kołacz, gdzie w środku yy, też krząta się starsza babcia, gdzie w kominie, czy też z komina leci piękny biały dym. Dookoła mamy łąkę pełną kwiatów, tak? Mniej więcej ta herbata mi się kojarzy, jeżeli chodzi o zapach. Teraz przejdę do tematu drugiego, mianowicie tematu, ile ta herbata kosztuje. Ta herbata kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych za sto gram. Ja ją kupiłem w fundacji, czy też w herbaciarni Laja, znajdującej się w Cieszynie. Po polskiej stronie, czyli Cieszyna.
I ta herbata pochodzi z wioski Kvenobani, ale nie jest to herbata Kvenobani z e-herbaty, czy też w ogóle nie jest to herbata Kvenobani jako taka, ponieważ jest robiona przez pana Avto. Czyli jest to herbata Avto, jest to inna herbata. Avto to oczywiście pseudonim tego pana. W każdym razie wioska Kvenobani znajduje się w rejonie Guria. Jest to wschodni brzeg Morza Czarnego, a etymologia tej nazwy to jest po prostu tyle co niespokojna ziemia. Dlaczego? Dlatego, że tam mniej więcej w ósmym dziewiątym wieku toczyły się różne walki bratobójcze, prawda? I stąd też ta nazwa. W każdym razie yy, Guria słynie z dwóch rzeczy. Po pierwsze z wody, z wody Nageklawi, yy, która jest podobna składem do wody Borjomi. Wodę Borjomi chyba każdy z nas zna. Yy, a także yy, jest największym producentem, czyli jednym z największych producentów herbaty gruzińskiej. Yy, I teraz warto powiedzieć, że yy, herbata gruzińska miała swoje oczywiście różnego rodzaju wzloty i upadki. Yy, I przede wszystkim początki w ogóle herbaty gruzińskiej to są lata tysiąc osiemset trzydziesty trzeci do tysiąc osiemset czterdziesty siódmy i herbatę do Gruzji przywiózł książę Eristawi z Chin. No i też warto tutaj podkreślić, że ta herbata była uprawiana najpierw w rejonie Ozurgeti, a krzewy, tak jak mówiłem, pochodziły z Chin. I w roku tysiąc osiemset czterdziestym siódmym, czyli no dosyć wcześnie, prawda, ta herbata dostała nagrodę, czyli herbata gruzińska w Sankt Petersburgu, a y, pierwszy komercyjny ogród herbaciany powstał w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku, a już w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku herbata zdobyła złoty medal na Expo w Paryżu. I co tutaj warto też zaznaczyć, że niestety w okresie bolszewickim, czy też sowieckim, herbata bardzo mocno straciła. Dlaczego? Ano dlatego, że po prostu tutaj weszła do działania jakby, weszło do działania coś takiego, co się nazywa stachanowszczyzną, można powiedzieć, tak? Czyli byle więcej, prawda, byle jak najwięcej tej herbaty wyprodukować. No i dlatego mieliśmy później coś, co nazywaliśmy w Polsce pogardliwie siennikiem Stalina, prawda?
Później ta herbata była kiepskiej jakości, no ale słuchajcie, żeśmy doganiali Chińczyków. Mówię o Gruzinach oczywiście. Mała Gruzja dogoniła ogromne Chiny, jeśli chodzi o herbatę. No także wielkie brawa, mówię ironicznie. E, przy okazji jeszcze na przykład y, gruziński czaj, czy też po rosyjsku mówiąc czifir, był chętnie sypany przez więźniów do kubków w ilości całej torebki, prawda, i radośnie wypijany, dzięki czemu człowiek, prawda, był odpowiednio nastawiony do życia pozytywnie, jak nie wiem co. Dobra, w każdym bądź razie yy, w późniejszym okresie mamy to szczęście, że Gruzja zaczęła odbudowywać swój przemysł herbaciany. Yy, Starsze panie sprzedają do dzisiaj na przykład herbatę z ogrodów, yy, prawda, opuszczonych. Yy, Tak też się dzisiaj dzieje, tak jak sprzedaje się u nas chociażby na przykład czosnek. Są też organizacje, które te ogrody rewitalizują, na przykład jest stary ogród w Kvenobani, który jest rewitalizowany tutaj przez Czecha notabene. Ja całą tą historię opowiedziałem w innym filmie, także dam link do tego. Przy okazji też warto oczywiście dodać, że są takie znane nazwiska jak pan Ramirez, prawda, czy pani Leila, gdzie tutaj naprawdę jest tego coraz więcej i te ogrody są, jak mówię, rewitalizowane i ta herbata gruzińska zdobywa coraz większe uznanie i powiem szczerze, tak jak rozmawiałem na te tematy, to ona już dogania, powiedzmy, średniej dobrej jakości herbatę chińską. Czyli jest coraz lepiej i mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Z całego serca tego Gruzinom życzę. Teraz przejdźmy do kwestii kultywaru. Kultywar to są oczywiście różne typy tych kultywarów, z tym, że taki najbardziej, można powiedzieć, no nie tyle popularny, co najważniejszy z tych kultywarów, to jest kultywar Kolchida, prawda, który jest to kultywarem tutaj typowo gruzińskim, który został tu jakby, wiadomo, wszczepiony z Chin, ale już wszczepił się w Gruzję, można powiedzieć, tak, w ziemię gruzińską. Jest to kultywar, który, można powiedzieć, tam powstał.
Jeżeli chodzi o kwestię zbioru, to jest to zbiór majowy, czy jest to późna wiosna dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I teraz wreszcie dochodzimy do tego, dlaczego z tego czajniczka i dlaczego z tego. Dlatego z tego, że tutaj jest fajnie wydobyć zapach, tak? Zobaczyć, jaki ten zapach jest. A z tego dlaczego? Ano, przeczytajcie sposób robienia, czy też przeczytam wam sposób robienia herbaty gruzińskiej. Taką herbatę gruzińską tradycyjnie robi się w ten sposób, że do czajniczka wielkości dwieście pięćdziesiąt do trzystu mililitrów wrzucamy około dwudziestu gramów herbaty, to jest bardzo dużo. Zalewamy to wrzątkiem, esencję wlewamy do jednej trzeciej lub jednej drugiej kubka, a resztę uzupełniamy oczywiście gorącą wodą. Ja tu mam taki czajnik, prawda, podwójny, który się nazywa Czajdenbryk. No i też właśnie też w ten sposób Wam ocenię tą herbatę. Przy okazji jeszcze, jak będę mówił o kuchni gruzińskiej, to też troszkę powiem o tym, po co ta herbata jedna i druga by się nadawała. Dobra, zatem najpierw pokażmy też, jak to wygląda, czyli opakowanie na początek. Opakowanie wygląda w ten sposób. Jest to zbiorcze opakowanie typu doypack, nie ma tu co pokazywać, prawda? No, fajnie, że tu jest napisane oczywiście sposób parzenia, jak tu jest, widzimy dwieście pięćdziesiąt do trzystu mililitrów, dwie trzy minuty trzeba tu yy, na dwieście pięćdziesiąt do trzysta mililitrów, prawda, wlewamy herbatkę, to jest trzy mililitry tej herbaty i parzymy dwie trzy minuty, temperatura dwadzieścia sześć tutaj yy, dziewięćdziesiąt sześć stopni, przepraszam, dziewięćdziesiąt sześć stopni, także tak to, moi drodzy, wygląda, tak? Tu mamy nazwę, wszystko tak jak powinno być. Jest to oczywiście Camellia sinensis. Dobra, także kolejna sprawa to oczywiście wygląd liścia. Liść wygląda w ten sposób. Widzimy, to jest gruby liść, bardzo ładny, yy, czarny, prawda? Nawet chciałem Wam pokazać taki dłuższy. O, zobaczcie, jakie to jest długie, tak? Bardzo ładna herbata, naprawdę bardzo ładna. Notabene jest to herbata robiona tradycyjnie. Jest to herbata ortodoksyjna, co jest istotne, prawda? Taką herbatę możemy sobie zalewać w czarce, tak jak sprawdzam osobiście, co najmniej trzykrotnie. Można by było tak nawet liczyć. To jest z kolei herbata już, prawda, zalana, liście zalane tak wyglądają, prawda? Duże, ładne, grube liście. Bardzo porządne liście. Bardzo mi się podobają. No i dobra, i teraz spróbuję herbaty oczywiście tej zalanej w czarce.
Ona jest ściągająca i czuć od razu kwiatowość tej herbaty. I lekką dymność. Miodowości niespecjalnie, ale tą dymność i kwiatowość jak najbardziej czuć. I to jest duży plus tej herbaty. Ta herbata jest naprawdę przyjemna w smaku. No i moim zdaniem zdecydowanie jest dobra. Ale teraz zobaczymy tą herbatę, tu obok. Czyli bierzemy najpierw górną część, nazywaną demli w języku tureckim. No i wlewamy czaj. Oczywiście esencję. Prawda? I douzupełniamy tą esencję wodą. I zobaczymy, jak ona smakuje. Szczerze, gdybym miał wypić i gdybym miał częstować gości, zdecydowanie tym. Czyli zdecydowanie herbatą po turecku, z tym, że oczywiście herbata po turecku jest podawana w filiżankach małych albo też w odpowiednich tutaj szklaneczkach w kształcie tulipanów lub też talii kobiecej, prawda? Ale generalnie jakbym miał podać tą herbatę, to właśnie tak. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim jest to oczywiście dla gości o wiele łatwiejsze, tak? Ale też i ta herbata ma z pewnością większe pobudzenie. I do czego te dwie herbaty się nadają? Wydaje mi się, że jedna i druga de facto do tego samego, z tym, że ta bardziej. Czyli do czego? Do dań gruzińskich. Na pewno nadawałoby się świetnie do gruzińskiego chleba. Nadawałoby się doskonale też do yy, na przykład dań takich yy, typu yy, na przykład ciasta miodowego z orzechami, prawda? Czy też ciasta miodowe, czy też ciasta samego z orzechami też. Nadawałaby się świetnie pod szarlotkę naszą polską, kochaną. Myślę, że też spokojnie by się nadawała, słuchajcie moi kochani, pod ciasto pigmento dodatnie. Wiecie chyba, o co chodzi, prawda? W każdym razie pod to się też na pewno nadaje i też zobaczymy, co nadaje się, moi kochani, pod to. Widzicie?
To jest takie ciasto gruzińskie. Ja tutaj opiszę oczywiście w opisie, jak ono się nazywa. I teraz zobaczymy, jak ono smakuje razem z herbatką. Popijamy czaju. No powiem Wam, że naprawdę jest fajne. W ogóle są gruzińskie ciasta do herbaty. To jest też tutaj, zobaczcie, w środku serek mascarpone. Zobacz, żarłoczku. To specjalnie dla Ciebie. To mój drogi Żarłoku T V. Prawda? Mamy serek mascarpone, mamy też tutaj maliny w środku. I popić taką gruzińską herbatką. Powiem Wam tak, niebo w gębie. Naprawdę doskonała rzecz. Kupiona w gruzińskiej piekarni na ulicy Targowej czterdzieści jeden na Starej Pradze. Naprawdę z herbatą doskonała. Świetnie się uzupełnia. Bardzo dobre. Yy, powiem Wam jeszcze do czego. Nadawałaby się ta herbata świetnie do gruzińskich pierogów hinkali, prawda? Mm. Też z takich kolejnych rzeczy do dobrego kebaba też. Do ciasta drożdżowego. Słuchajcie, ta herbata naprawdę jest bardzo dobra. Jakbyśmy chcieli ją, powiedzmy, pić tak sauté dla siebie, prawda? Ją móc wypić kilka razy, nie bawić się w to. Metoda chińska jest świetna. Tylko oczywiście trzeba poczekać te trzy minuty w tym przypadku, a nie trzydzieści sekund, dajmy na to.
Także przejdźmy do podsumowania i oceny szkolnej. W ocenie szkolnej w swojej klasie obie te herbaty oceniłbym na szóstkę. Z tym, że ta herbata tutaj jest mocniejsza. Ona jest fajna. Na przykład jakbyśmy chcieli toczyć długie dyskusje, mieć dużo kofeiny, prawda? Ta herbata byłaby doskonała. Dałem sobie oczywiście później, a w każdym razie, tak jak mówię, naprawdę do gruzińskich dań jest świetna. Jest świetna w ogóle do picia takiego sauté, ale sauté to już mówię, lepiej wypić sobie z tej czareczki, notabene czareczki japońskiej w tym przypadku. Naprawdę świetna herbata, doskonała, bardzo dobra. Czyli jak ja mówię, szósteczka i no duży plus za ten czaj, prawda? Także, moi kochani, w tym przypadku, jak zawsze, Marcin Wiśniarski tym razem lekko stuknę. Doskonała herbata. Także szczęść Boże z Panem Bogiem i miłej nocy życzę. No to sobie golniem. Dobry czaj, naprawdę dobry czaj i drodzy Gruzini, robicie kawał dobrej roboty.